Czy można wynagradzać za czyjeś grzechy? Przecież słyszeliśmy o czymś takim, że są modlitwy przebłagalne czy wynagradzające za jakieś grzechy ludzkości, na przykład za profanację Najświętszego Sakramentu, prawda?
Ale ja myślę, że jest różnica między wynagradzać za kogoś, a wynagradzać zamiast kogoś.
Pokój, dobro.
Pokój, dobro.
Słuchajcie, dostaliśmy od Was dość ciekawe pytanie i ja na pierwszy rzut oka myślałem, że no nie jest takie skomplikowane. W sensie wydawało mi się bardzo proste, ale to ojciec się doczytał. <clears throat> Ojciec ma bardziej taki analityczny umysł. <clears throat> Że jest pewna ukryta treść w tym pytaniu. Mianowicie pytanie dotyczyło nabożeństwa wynagradzającego Niepokalanemu Sercu Maryi, czyli tak zwanych pierwszych pięciu sobot miesiąca. I pytanie brzmiało w ten sposób, czy ja mogę zamiast kogoś wynagradzać swoimi ustami? To znaczy, jeżeli to dobrze rozumiem.
No ja tak to pytanie zrozumiałem, to znaczy, że no nie wiem, ktoś popełnia jakieś zło, jakiś grzech i ja zamiast tamtej osoby wynagradzam. To znaczy, no, ja tak to zrozumiałem, bo dlatego zadałem to pytanie, że jest różnica między za czyjeś grzechy wynagradzać, a właśnie takie podejście, że zamiast kogoś wynagradzam. Nie?
Mhm. No i tutaj pytanie właściwie będzie takie oczywiste, przepraszam, odpowiedź <laughs> będzie oczywista, że nie można, prawda? Czyli zobaczcie, bo generalnie te nabożeństwa wynagradzające, takie trochę pójście na skróty, nie? Czy zdobywanie odpustów, czy pierwsze piątki miesiąca, nabożeństwo pierwszych piątków miesiąca. Przypomnę, że jest to nabożeństwo związane z kultem serca Pana Jezusa i z obietnicami, które Pan Jezus zostawił Małgorzacie Alacoque. Tych obietnic jest znacznie więcej. My znamy najbardziej tę jedno. Czy też nabożeństwo związane z wynagradzaniem Niepokalanemu Sercu Matki Bożej, grzechów związanych właśnie z jej kultem. <clears throat> To są nabożeństwa, które pozwalają nam dzięki naszej inicjatywie, naszym staraniom, jeżeli to dobrze rozumiem, wynagrodzić się za grzechy, które my popełniamy, albo które były popełniane również wobec na przykład właśnie Maryi, czy wobec Pana Jezusa, ale to, jeszcze raz przypomnę, to my robimy, nie możemy tego zrobić za kogoś. To znaczy, ojciec to lepiej powie. <laughs> Precyzyjnie, precyzyjnie.
Słuchajcie, to podobnie jest z odpustami. Zobaczcie, że odpusty możemy zyskiwać albo dla siebie, albo dla kogoś, dla innej osoby, ale już nie żyjącej. Dlaczego? Dlatego, że dopóki my żyjemy tutaj na świecie, każdy z nas no, sam odpowiada za swoje czyny. Sam odpowiada za to, co zrobił, a więc każdy podnosi odpowiedzialność również za swoje grzechy, a może przede wszystkim za swoje grzechy. A więc Jeżeli ktoś popełnił grzech, to on za to odpowiada i to on będzie musiał zdać przed Bogiem sprawę. Nikt, że tak powiem, w niczyim imieniu nie stanie na sądzie przed Panem Bogiem, nie będzie rozliczana. Więc jeżeli ja popełniałem grzechy, to ja za nie mam wynagradzać. Oczywiście ja mogę wynagrodzić za czyjeś grzechy. Właśnie taka jest między innymi idea tych nabożeństw wynagradzających, ale to ja, prawda, wynagradzam, to, że tak powiem, ja też zyskuję pewne dary, ale mogę również modlić się za drugą osobę. Ja mogę wynagradzać za grzechy, które popełnił, no nie wiem, Jan, <clears throat> prawda, i modlić się dla niego, czy wypraszać dla niego łaskę nawrócenia, żeby jego serce też skruszało i żeby on też podjął takie akty wynagrodzenia. Ale to ja podejmuję te akty religijne, to ja za swoje czyny odpowiadam i dobre, i złe. Każdy z nas indywidualnie staje przed Panem Bogiem.
Ale czy to teraz, czy to można tak zrozumieć, że kiedy ja podejmuję jakieś nabożeństwo wynagradzające, to faktycznie za ten grzech Panu Bogu wynagradzam.
Mhm.
Trochę zamiast tamtego człowieka ja wynagradzam, ale łaski wynikające z tego wynagrodzenia zdobywam ja.
No, bo to ja się modlę, tak to rozumiem. Poza tym trzeba zwrócić uwagę na to, że w tych nabożeństwach wynagradzających trzeba się skoncentrować na sercu i Matki Najświętszej, i Pana Jezusa. To te serca, że tak powiem, obrazowo są adresatami tego naszego wynagrodzenia. My często się koncentrujemy na sobie, że to ja wynagradzam, że to ja przystąpiłem do spowiedzi, że to ja przyjąłem Komunię Świętą, że to ja otrzymam te łaski. W pewnym sensie tak, ale tutaj nie możemy z Panem Bogiem się targować, czy z Matką Najświętszą, prawda, że ja coś zrobię i to teraz będę miał z tego jakieś przywileje. Jeżeli takie ktoś ma podejście, no to to jest błędne podejście w ogóle do samej idei wynagradzania. Tak, bo w idei wynagradzania chodzi o to, żeby skoncentrować się, przepraszam za to takie obrazowe przedstawienie, ale właśnie na sercu, prawda? No, czy Matki Najświętszej, czy Pana Jezusa. To tak samo jakby ktoś powiedział, no idę do mojej mamy, czy idę do babci na urodziny i ciekawe, co z tego będę miał. No słabo to wygląda, prawda? <laughs> Nie? Jeżeli nie kieruje się miłością i rzeczywiście chęcią wynagrodzenia za zniewagi, których doświadcza niepokalane serce Maryi czy Najświętsze Serce Pana Jezusa.
A z drugiej strony myślę sobie teraz też tak, że jeżeli wynagradzamy grzechy, które ktoś popełnił, tak? Aha, to może też, tak może to można ująć, teraz wymyślę.
No proszę, co chodzi?
Czyli teraz tak, bo zobaczcie, grzech, jeżeli ja to dobrze rozumiem, jakby dotyka przynajmniej dwóch osób.
Mhm.
Dotyka Boga i dotyka mnie. Przynajmniej dwóch osób. I teraz kiedy wynagradzam za czyjeś grzechy, to wynagrodzenie dotyka Boga.
Tak, bo dotykam, no mówię, to adresata.
Adresata.
Tak.
Właśnie, widzicie. A kiedy ja podejmuję akt wynagrodzenia w swoim imieniu, to dotykam i Boga, i siebie.
Tak.
Dlatego nie można... Dobrze to rozumiem.
No tak, no zobaczcie, no wyobraźcie sobie taką sytuację, no, że na przykład wasze dziecko albo, no nie wiem, ktoś z rodziny został skrzywdzony.
Wreszcie zrozumiałem.
Wy idziecie do tego człowieka, do swojego dziecka, czy kogoś tam krewnego, w jakiś sposób chcecie mu pomóc, może wynagrodzić te straty, które poniósł i no rzeczywiście powiedzmy, no udało się to jakoś wynagrodzić, ale wina tamtego człowieka za popełnione zło nadal istnieje i ten człowiek, który popełnił zło, będzie za te swoje grzechy musiał odpowiedzieć, prawda? A więc rozumiecie, o co chodzi. Ja mogę wynagrodzić, ale jednak tamten człowiek jakąś winę i odpowiedzialność będzie ponosił za swój czyn.
Mhm. Dobrze. Słuchajcie, zachęcam Was też do tego, żebyście zerknęli sobie, bo mówiliśmy kiedyś o tych pierwszych 5 sobotach miesiąca. Omawialiśmy też kiedyś, jakie przewinienia są właściwie, co się tam wynagradza. Także to wpiszcie pierwsze soboty miesiąca, bez sloganu, to sobie to wszystko tam zobaczycie, bo bardzo ciekawe nabożeństwo, ono zaczyna na nowo odżywać, mam wrażenie, w naszej tej kulturze.
Mhm. I co więcej, jest niezwykle aktualne. Gdy chodzi o tych 5 zniewag, które dotyczą Niepokalanego Serca Maryi, to jest niezwykle aktualne.
No właśnie.
Począwszy od braku wiary w dogmaty maryjne, skończywszy na wychowaniu i na kulcie obrazów.
Bardzo Wam dziękujemy za Waszą obecność. Jak Wam się podobało, dajcie like. Jak Wam się nie podobało, też dajcie lajki.
Też dajcie lajki.
<laughs> Zapraszamy Was do komentarzy, a wieczorem.
A wieczorem na słowo na dobranoc i potem wieczorna modlitwa o 22. O 21 słowo, 22 wieczorna modlitwa.
I bardzo Wam dziękujemy także za Wasze wsparcie i modlitewne, i takie serdeczne wyrazy no, Waszej wdzięczności, jakiejś sympatii do nas. I także dziękujemy za wsparcie finansowe. W ostatnim czasie zakupiliśmy taki monitor, wy tego nie widzicie, bo on jest przy aparacie, ale to po prostu sprawia, że nie będę musiał mieć okularów z większymi, jak się mówi, z większą wadą po prostu, bo z malutkiego monitorka, jakim był w aparacie, teraz wreszcie mam taki trochę większy. No bardzo Wam dziękujemy. To był taki nasz najnowszy zakup. Dzięki Wam po prostu.
Dzięki.
No, pokój, dobro.
Pokój, dobro.